Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, tym razem Deemz, Szpaku, Mata, pokolorowana official video, widzowie. 15:20 w momencie nagrywania, wy to pewnie widzicie koło 17, 18, bo nie chcę tymi odcinkami spamić. Nagrywam sobie też parę rzeczy do przodu. W końcu kolaboracja, widzowie, Szpaka z Matą, na bicie Deemza, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Wiedziałem, że było bardzo dużo snippetów tego, znaczy dużo snippetów, był jeden taki duży snippet, widziałem go jakby naocznie, widziałem go jakby... Po prostu go widziałem, ale go nie słyszałem, bo zawsze mutuję sobie dźwięki, jak są snippety i nie chciałem sobie spoilerować kawałka. Fajnie, że doszło w końcu do kolaboracji Szpaka z Matą, wydaje mi się, że dużo osób generalnie na to czekało. No i co, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, wygląda. Możecie zostawić suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie, bo lecimy po 100 koła do końca roku, a może do końca nawet, nie wiem, października się uda. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie i lecimy z tym, widzowie. Deemz, Szpaku, Mata, pokolorowana, we in. Sprawdzę sobie tylko, czy to jest wyciszone. Trochę jest wyciszone, to trochę sobie podgłośnie wtyczką, nie? Volume control, please sponsor me, man. Trochę sobie dam, o, 120 sobie dam i będzie gitara teraz, lecimy z tym. Uuu, Król Lew type beat. Ja już mam pierwszą rozkminkę, nie? Że to jest Król Lew type beat, a Szpaku to Simba, wiecie, o co chodzi? Ja pierdolę, nie wiem, czy ktoś na to wpadnie poza mną na świecie, ale myślę, że jestem geniuszem.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life. Yeah. Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie
O, czyli to będzie taki kawałek taki wholesome, nie? Taki wholesome, taki ogrzewający serce, taki pewnie w jakiś sposób refleksyjno-nostalgiczny. Okej, I got you, I got you, I got you, I got you.
sam. To byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat. Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
Ej, w ogóle na tym teledysku, nie? On siedzi na takiej sali, stary. Nie wiem, to wygląda jak taka sala <clears throat> ogródkowa, działkowa itp. Itd. Uwielbiam takie sale, jakby te sale mają taką aurę dla mnie niesamowitą, że to jest crazy, wiesz, o co chodzi? Zawsze jak są jakieś urodziny, jakaś osiemnastka, jakiś Halloween czy coś takiego, jak imprezujemy, zawsze właśnie fajnie być na takiej oldschoolowej sali, nie wiem, jakoś jara mnie strasznie takie miejsce, nie wiem czemu, ale mam taki sentyment do takich rzeczy w chuj.
Wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life. Yeah. Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas. No, to jest dobre generalnie, nie? To jest dobre podejście, to jest dobry mindset według mnie, nie? Żeby być jakby zgodny z samym sobą, być jakby żyć w zgodzie z samym sobą również. I widzę tutaj Szpaku jakby bez kompromisu, mówisz, że nawet jak zostanie sam, to większą wartość miał do niego to, że cały czas był sobą w tym wszystkim. Generalnie to jest ciężka, ciężka sprawa, nie? Z tym byciem sobą. Ja wam powiem troszeczkę, ja wydaje mi się, że jestem taką średnią osobą, która może o tym mówić, bo ja bardzo często Nie jestem w 100% taki, jaki jestem przy ludziach, wiecie, o co chodzi? Jakby mówię to na głos, bo uważam, że nie jest to nic dobrego, ale pewnie może dużo osób z was, wiele osób z was może mieć coś podobnego, ale ja na przykład mam taką sytuację w życiu, że często staram się dopasować do jakiejś sytuacji, mówię o życiu prywatnym stricte. Nie wiem, z czego to wynika, ale często wolę komuś przytaknąć, niż za wszelką cenę trzymać swojego zdania, wiecie, o co chodzi? Nie wiem, czy generalnie to jest to samo, o czym tutaj nawija. Wydaje mi się, że to może być w jakiś sposób połączone, jakaś korelacja może występować między tym, o czym on gada i między to, o czym ja wam gadam. Ale ja na przykład często, jak jest jakaś dyskusja czy coś, to nie jestem typem, któremu zależy na tym, żeby ktoś mi przyznał rację. Na przykład ktoś powie coś, ja mam taką sytuację, to jest w ogóle pojebane, abstrakcyjne strasznie. Ktoś powie coś i ja powiem, no stary, masz rację, mimo że w środku wiem, że nie ma racji. Na przykład powie, nie wiem, jakiś take, który nie ma tak naprawdę prawa, żeby był, żeby nie ma prawa, żeby tak naprawdę miał sens, nie? Na przykład, nie wiem, Kid Cudi ma piosenkę, kurwa, z Fake Minkiem i ktoś powie, no Kid Cudi z Fake Minkiem ma piosenkę, ja powiem, ja wiem w środku, że nie ma i powiem tak, no stary ma, zajebista nutka, wiesz o coś, jakby nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, czy to bardziej wynika z tego, że jestem trochę mało socjalny i staram się ucinać rozmowy z ludźmi, możliwe, że tak jest, ale kurde, to jest coś, czego nie lubię w sobie, ale często, często w życiu mi się tak zdarza, że nawet jak coś wiem, że nie jest prawdą, to mówię, no w sumie masz rację, stary, żeby uciąć rozmowę i już kurwa nie gadać. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, czy to wynika z tego, że nigdy nie byłem akceptowany i nie chcę dojść znowu do sytuacji, w której muszę się z kimś spierać o to, czy tak naprawdę mam rację, czy to wynika z mojego życia, ale kurczę, bardzo często tak mam w życiu i jakby nie wiem, z czego to wynika, nie?
Zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat. Czemu mnie nie lubili? Przecież byłem dla nich miły. Proszę, daj mi siły.
Czyli trochę się łączy z tym, co powiedziałem, bo tutaj nawija, że czemu mnie nie lubili, skoro byłem miły, no tak, no czyli trochę jest takie połączenie w tym wszystkim, co ja gadam i w tym, co Szpaku nawinął, nie? No bo ja też często się zastanawiałem, chociaż kurwa nie, teraz głupotę bym powiedział, bo ja uważam, że ja byłem lubiany, w sensie byłem lubiany przez moje hermetyczne grono, wiecie, o co chodzi? Że w hermetycznym gronie serio ludzie mnie lubili, mówili, ale jesteś zajebisty ziomek i w ogóle, ale można by to było podpiąć do osób, które mnie nie znają, jakieś tam osoby w szkole i w ogóle. Każdy myślał, że jestem przyjebany, wiecie, o co chodzi, bo ja wrzucałem zdjęcie, wiesz, bez koszulki, z napiętym obojczykiem i pisałem hashtag selfie na zdjęciu, ludzie myśleli, kurwa, jaki NPC, co za debil, tak się robiło w 2012. A ja to robiłem w 2020 i ludzie myśleli, kurwa, jaki debil, w ogóle chory człowiek, nie? A ja w środku miałem takie, no, wiesz, o co chodzi, miałem takie, niby mogą tak myśleć i w sumie nie dziwię mi się, że tak myślą, ale w sumie nie poznali mnie do końca, a tak gadają. Czy było mi przykro? Nie, w sumie w chuju to miałem ostro. Było mi przykro na przykład, jak ktoś mi cisnął, że nie wiem, na wygląd czy coś takiego, a nie wiedział, co przechodziłem na przykład, nie? To było chujowe na przykład.
Lubili, przecież byłem dla nich miły. Proszę, daj mi siły.
Albo polej tequili, bo mam jedno życie, więc mi daj, Boże, jeszcze więcej chwil słodkich jak Ferrero Rocher. Nadal noszę dużo bólu i choć może nie widać, to ciągle we mnie siedzi, jest jak moje
Ty fajnie, buduje się coś, buduje się coś, zaraz będzie jakiś drop.
dużo bólu i choć może nie widać, to ciągle we mnie siedzi, jest jak moja Akira. To Antarktyda czy PL.
To jest Akira, ja nie wiem, co to jest Akira, ale Akira to chyba coś z anime, co nie? Szpaku ma dużo tych anime referencji, ja nigdy ich kurwa nie skumam, bo nigdy nie oglądałem anime poza One Punch Manem, ale pewnie ktoś mi powie. Ale Akira to nie wiem, jakiś duch będzie pewnie w środku, albo coś takiego, albo jakiś, nie wiem, zwierzę może, jakiś pet, nie? Bo w anime chyba są takie pety przy postaciach, nie? Na przykład. Mi się wydaje, że w grach to zrobili też później. Nie wiem, co to jest Akira, tak szczerze. Chyba nie mam pojęcia, co to jest Akira. Ale ból trzyma sobie, no... Ból nigdy nie odchodzi, tak szczerze, nie? Jakby ból jest tymczasowy, ból jest tymczasowy w gorszych momentach na początku, ale tak realistycznie to zostaje z nami na dłużej, nie? Jakby ból jest, o, bardziej, ból na większą skalę jest tymczasowy, ale ból in general jest z nami na zawsze, nie? Nie da się go wyjebać tak na zawsze.
To ciągle we mnie siedzi, jest jak moja Akira. To Antarktyda czy PL, muszę być zimnym skurwielem, bo wezmą
<laughs> Zimny skurwiel, to jak ja na Instagramie.
co moje dla siebie, a te dziewczyny chcą miłości na zawsze, nie na chwilę. Ten świat pojebało, ja udaję, że nie widzę.
Dziewczyny chcą miłości na zawsze, a nie na chwilę? Muszę taką spotkać, baby. Jak jest jakaś, to hit me up on Instagram.
Nie na chwilę, ten świat pojebało, ja udaję, że nie widzę. Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
No takie wholesome, nie? Takie ciepłe, fajna liryka, no ale to po Szpaku zawsze się spodziewamy tego, że będą jakieś barsy, które w jakiś sposób możemy porównać, czy w jakiś sposób zatrzymać się na chwilę, rozkminić jakieś rzeczy. Czy brzmieniowo to jest coś, czego tak naprawdę ja nie mam oczekiwań, czego się spodziewałem może tak naprawdę od Maty i Szpaka. Raczej nie jest to coś, co w jakiś sposób mnie zajara brzmieniowo, w sensie chyba, że będzie jakiś twist, może to będzie pusty pokój, ale płyty diamentowe V2, może tak będzie. Ale wiesz, brzmieniowo no na razie to powiem tak, no raczej nie jest to coś, co będę słuchał na co dzień, wiesz, o co chodzi. Raczej muzycznie nie jest to mój typ muzyki, nie? Oj, sorry. Sorry. Move your body.
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas. Nie pokona mnie ten świat. Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
No i też nie mogę się utożsamić, bo tutaj nawija pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, a ja nie piję alkoholu od roku i miesiąca. Ale ostatnio miałem ochotę się najebać. Co myślicie, widzowie, o tym? Bo ja potrzebuję waszego feedbacku. Tak jednorazowo się najebać i znowu nie pić.
Rozkminkę, ostatnio mi się Jagermeister przyśnił, nie? Smak Jagermeistera w mordzie mi się przyśnił. I miałem takie, ej, ale fajne, nie? I nie wiem, myślę o tym, ale kurwa, bez sensu chyba, nie? Myślę, że bez sensu.
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas. Nie pokona mnie ten świat.
Powiedz, jak mogę zatrzymać czas. Byliśmy tacy młodzi, kiedy pierwszy raz. Mówiłem ci, że chodzi mi o więcej niż hajs. Mówiłem ci, że chodzi mi o
Byliśmy tacy młodzi, jak mówiłem ci, że... Kurde, ja w sumie mam problem z tymi relacjami, to ja nigdy nie miałem takiej długiej relacji, żeby w 100%, ale ja też szybko się dedykuję, nie? Raz przecież dziewczyna mnie rzuciła przez to, że po pierwszym tam, wiesz, spotkaniu bliższym, intymnym, powiedziałem jej do beki, dawaj kurwa ci zrobię dziecko, nie? <laughs> I chuj, i się obraziła, nie? Czajcie? Pojebana jakaś.
Tacy młodzi, kiedy pierwszy raz. Mówiłem ci, że chodzi mi o więcej niż hajs. Mówiłem ci, że chodzi mi o więcej niż mam. Yeah. Serio chciałem więcej niż mam. Miałaś tylko jedno zadanie, po prostu uwierzyć w mój plan. Yeah, musiałem.
No ale to jest trudno, żeby ktoś w ciebie uwierzył. Skoro wiecie, to wychodzi nawet z rodziny, nawet osoby, które znają was całe życie, mają często czasami dobre spostrzeżenia i czasami mają jakieś tam powody, żeby zawątpić w to, że wam się uda. Wiecie, o co chodzi, zawątpić oczywiście, ale trudno jest o to, żeby obca osoba w jakiś sposób uwierzyła ci w to, co chcesz robić i w co się chcesz zadedykować. Jakby to jest bardzo rzadka przypadłość, co nie? Żeby ktoś w ciebie uwierzył w 100% skrajnie i mówił tak, oj stary, uda ci się, uda ci się i wierzył w ciebie no matter what. Ja wydaje mi się, że jedyna osoba, która w was uwierzy tak w 100% i nigdy was nie zawiedzie, to jesteście wy sami. No, tylko wy wiecie, co siedzi w waszej głowie, tylko wy wiecie, na co was stać, nie?
Miałaś tylko jedno zadanie, po prostu uwierzyć w mój plan. Yeah, musiałem postawić na swoim i zrobić to, co mi mówili, że nie wyjdzie, jak nie zrobię tego jak oni, ale pomylili się. Yeah, nie składam broni, nie, dopóki piłka jest w grze, a bramki są dwie. Moi żołnierze są ze mną, gdy idę na A, idę na B.
Piłka jest jedna, bramki są dwie, type shit, wiem, ogarniam te nawiązanie, nie? Kurczę, no brzmieniowo powiem wam, <clears throat> nie jest to raczej coś, czym bym się zajarał brzmieniowo, wiecie, o co chodzi. Raczej jest to taki numer, mi się to kojarzy na przykład z Lawendą, wiecie, o co chodzi. Prosty gitarowy beat, ognisko type beat, raczej będzie to numer, który zrobi miliony, tak mi się przynajmniej wydaje, w sensie spójrzmy na same połączenie artystów tutaj i sam numer, który w jakiś sposób pewnie też, czy w radiu poleci? Możliwe, że poleci w radiu nawet, nie? Jakby nie wiem, jak daleko to wszystko pójdzie, ale no brzmieniowo raczej po Mata Szpaku spodziewamy się czegoś więcej, ale z drugiej strony wiem, że jak oni są w kontakcie, zrobili numer razem, Deemz ich tam połączył czy coś, to myślę, że możemy się spodziewać jeszcze lepszych numerów, ale no tak całościowo, no raczej kurwa, no nie jest to mój kawałek chleba, nie? Nie będę ukrywał.
A bramki są dwie. Moi żołnierze są ze mną, gdy idę na A, idę na B. Kolorowa wódka i THC w bibułkach, zostaję tu do jutra.
O! VNM referencja! THC w bibułkach, nie jak to było? Cytrynówka w moich kubkach, THC w bibułkach.
Jak tam było na koszulkach? Ja zostaję tu do jutra. VNM cytryny, nie? Referencja ogólnie. I co tam było? A on tam zmieniał Undefeated na koszulkach, ja zostaję tu do jutra. On tam zmieniał te marki, nie? Na koszulkach, pamiętam, było coś takiego.
Nowa wódka i THC w bibułkach, zostaję tu do jutra. Mała, proszę nie bądź smutna, bo leci akurat twoja ulubiona nutka. Yeah.
Leci akurat twoja ulubiona nutka? O co tu chodzi?
Bo leci akurat twoja ulubiona
A akurat, ja nie wiem, jestem głuchy PL ostatnio, nie? Jakby wiecie, ja wam mówiłem kiedyś, że moja siostra jest niesłysząca i coraz bardziej mam wrażenie, stary, że też nie słyszę jakichś rzeczy, kurwa, nie wiem jakby z czego to wynika, ale jestem jakiś głuchy ostatnio.
nutka. Yeah.
Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
No nie, no to będzie hit, no to będzie miał bardzo dużo wyświetleń, nie? To będzie generalnie hicior generacyjny, tak mi się wydaje, to będzie miał milion w 2 dni pewnie. Albo no w jeden dzień może nie, ale w 2 dni milion na YouTubie, na Spodku, wszędzie to będzie bardzo duży numer. Ale wiecie, całościowo, kurczę, no raczej nie jest to muzyka, po którą bym sięgnął, nie? No bądźmy ze sobą szczerzy, no. Jest fajny wisdom, jest fajne ciepło bijące z tego kawałka, jest fajne wsparcie, które dostajemy na linii słuchacz, artysta, ale generalnie całościowo no numer, no wiecie, no ja wolę sobie odpalić Mata 14 lutego i wiesz o co, dziś sobie posłuchać i się pobujać, nie? No raczej jest to taki numer, no spoko, jeżeli chodzi o jakby lirykę, ale brzmieniowo nie sięgnąłbym po niego, nie będę ukrywał.
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat. Pokolorowana wódka w plastikowych kubkach, tak leci, leci mój life.
Ale Deemz potrafi zrobić takie wiecie, numery takie bardzo duże. No przecież zobaczcie na Eldorado na przykład. No może to nie jest Eldorado vibes, bardziej taka lawenda mi się kojarzy, jeżeli chodzi o jakby bezpośrednie porównanie jakiegoś numeru. Ale on, widzicie, no i to na pewno będzie duży numer, no jakby uważam w sumie, że ten numer też będzie duży nie przez to, że jest taki powszechny brzmieniowo dla każdego, że brzmi po prostu jak coś, co dużo osób jakby się, wielu osobom się spodoba, ale uważam, że też wersy, które są tutaj, mogą w jakiś sposób kogoś na tyle bardzo, nie wiem, ocieplić czy zmusić do refleksji, że ktoś sobie to odpali drugi raz, nie? No, tak myślę.
Nawet jak zostanę sam, to byłem sobą cały czas, nie pokona mnie ten świat.
No, tak jak mówiłem. Raczej brzmieniowo nie jest to mój świat. Wolę sobie odpalić, mogę wam pokazać, czego ja słucham ostatnio, nie? Ja wolę taką muzę, nie? Puszczę wam coś takiego. Jakby lirycznie, tekstowo, fajne. Fajnie, bo daje do myślenia. Ostatnio te reakcje są coraz krótsze, bo coraz mniej jest barsów, które mogę sobie jakoś przeanalizować czy rozkminić. Ale wiecie, no jakby z dwójki tego to i tak sobie odpalę to, nie?
To jest teraz może moja muza, to jest teraz, nie? To jest mój anthem.
Okay.
No nie wiem, ten białas jest w ogóle taki dobry, nie?
Time I smoke like four rolls. I pull up in that Lamborghini just so you can see me.
Okay.
All these people wanna.
Albo to!
When I walk in the room, I cause panic. Once in me jab, I got the pills, 'cause I'm manic. 4 man in a car, got a zoom through the traffic.
To jest moja muza!
If I've got a problem, no 100 man, no back it. Walk with the jacket, you can tell it by the graphic.
No to moja muza jak coś, nie? No, ale tak podsumowując, jakby reasumując wszystko, uważam, że lirycznie fajnie, wydaje mi się, że Szpaku troszkę lepiej lirycznie wypadł, jednak Szpaku bardziej jest, no Mata też fajnie pisze, czasami też ma takie teksty, kurde, które dają do myślenia, ale overallowo wydaje mi się, że Szpaku jest jakby lepszym. Czy można powiedzieć tekściarzem? No raczej tekściarzem, no tekściarzem, bardziej ma takie wersy, które są w stanie nas w jakiś sposób sprowadzić do tego, żebyśmy sobie pokminili. Ogólnie brzmieniowo, no tak jak wam mówię, no dobra, no nie będę się już powtarzał, wiecie co generalnie myślę, widzowie, ale chętnie poznam waszą opinię, więc dajcie znaka, co wy myślicie o numerze i dajcie znaka, co myślicie o reakcji. Zostawcie wasz feedback w komentarzu, wielkie pozdrowienia i pamiętajcie, widzowie, jak czujecie się inni od wszystkich, to znaczy, że jesteście wyjątkowi, a nie specjalni, nie? Jakby pamiętajcie o tym, że jeżeli nie pasujecie w jakimś środowisku, czy czujecie się źle w jakimś miejscu, to nie znaczy, że to z wami jest coś nie tak, nie? To znaczy, że jesteście kurwa wyżej, nie? Znaczy, no nie zawsze, czasami jesteście pierdolnięci, tak jak ja byłem kiedyś pierdolnięty. Ale uważam, że w życiu to, że jesteś inny niż wszyscy i to, że nie dopasowujesz się i nie chcesz być taki jak każdy, to nigdy nie będzie coś negatywnego, tylko zawsze starajcie się myśleć o tym pozytywnie i zawsze starajcie się obrócić to pozytywnie. Nie dajcie sobie wejść na głowę i nie dajcie sobie poryć, że to, że jesteście inni, to, że nie pasujecie i to, że wszyscy patrzą na was krzywo, bo nie wiem, inaczej się ubieracie, czy macie inny lifestyle, to jest coś złego. Jakby nigdy nie dajcie sobie mówić czegoś takiego, bo życie i podążanie swoją drogą, stary, i bycie indywidualnym, wyjątkowym na swój sposób zawsze wygra z byciem takim jak każdy. Tyle ode mnie. Wielkie pozdro i życzę wam miłego dzionka. Dzisiaj 3 odcinki, jutro 3 odcinki, więc generalnie będzie co oglądać. Przesyłam miłość.